No, dzień dobry.
Hej.
W dzisiejszym odcinku chcemy Wam zaprezentować nasz wspaniały konkurs do wygrania cudownej nagrody.
Tak, ym, L P S-y. Więc myślę, że się opłaca. Pewnie zastanawiacie się, co trzeba zrobić. Otóż trzeba zrobić e, teledysk do e, przynajmniej trzydzieści sekund, można dłuższy zrobić.
trzydzieści sekund do podanych. Tak, do...
Do dwóch piosenek, które wyświetlą się tutaj.
No do... Tak, możecie wybrać jedną, nie musicie do dwóch robić.
Więc przedstawmy nagrody za pierwsze miejsce.
Ale jeszcze może jak się zapisać, to...
Powiedz.
No to hashtag zapis musicie zostawić w komentarzu, żebyśmy nie musiały się przemęczać. I subskrypcję trzeba zostawić. Bo nas nikt nie chce oglądać.
Nagrody za pierwsze miejsce.
Taki pet shop. I ogólnie to będzie taki mystery box. W sensie będą...
Tak, więc jakby będą różne dodatki i coś tam wymyślimy. Fanarty też powinny się pojawić.
No tak, może dwa te pet shopy będą. Będzie tak, ten miś, bo, bo tak. Nie są w jakimś super stanie, no ale cóż, no.
Ale mogą być na przeróbki jakby, można customy robić.
Miałyśmy lepszego, no ale cóż, no. Pies pogryzł. Za drugie miejsce i za trzecie będą jakieś subskrypcje, jakieś promo.
Yy, najlepiej po prostu y, napiszemy w opisie, wszystko będzie dokładniej, może też na ekranie się wyświetlić.
No. No i czas do dziesiątego lipca. A potem może na przykład dwa dni później ogłosimy wyniki na naszym kanale.
Tak.
I tak.
Zobaczymy, jak nam się uda, bo ogólnie podchodzenie do tego filmu to była katorga, ponieważ nagrywałyśmy to chyba pięćdziesiąt razy, tak dosłownie. Ym, na początku...
Nie wyżalaj się, bo ludzie mają to w dupie. Także czas do dziesiątego lipca. Ma się zgłosić minimum sześć osób, bo tak to inaczej się nie opłaca. Buziaczki, papa.
Do widzenia.